Zobacz, Spajkuś sobie pije, ale zobacz lepiej na to. czterysta, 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 trzysta, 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 sto. No i reszta tutaj takich rzeczy. To odebrałam. Żar. Jezu, jak ja jestem zadowolona. Ja, ja sobie za tyle, ja za tyle free mogę sobie mogę kupić tyle wishy. Do Spajkusia wypuścić. A jestem podekscytowana wishowaniem bardzo.
Zaczęło już w tym momencie powoli wprowadzać te takie historyczne aspekty, taki delikatny zarys.
Jakby...
Jest!
<laughs>
Co tam, co tam u nich słychać, skąd gdzieś pochodzi, są też
Ja... Ja nie wiem, jak ja to odebrałam. Yy, po prostu tutaj miałam, patrz, tej, jak jest mailbox, to ja tutaj y, kliknęłam y, claim all, co nie? I wszyściutko tak odebrałam. Przyjemnie. Ja chyba, nie wiem, czy mi coś... To jest jakieś community. I co? Nie chciałam tego. Dobra. Community. Ja nie mogę. Ja nie chcę. Tu, okej, to spróbujmy to. A, spoczko. Nie, ja już nie chcę. Nie chcę! Nie podoba mi się to. Dziękuję. Dobra, spróbujmy. Jak tu wishować? Tu się już. I ile mam? <laughs> siedem wishi dostałam już tak, tak? Ale dwa tysiące siedemset. Co jest? Ja od razu mówię, że ja y, wykorzystam to na tą gościówkę raz dziesięć, bo mm, od razu jak ją zobaczyłam, to ja chcę na nią zawiszować. Jest pięciogwiazdkowa, a ja mam... <laughs> Jeju, ja się za chwilę popłaczę. Jest tak super!